Nawet w przypadku najprostszego rachunku cieszymy się nie dlatego, że znamy odpowiedź, ale dlatego, że poprawna odpowiedź łączy nas z innymi ludźmi, którzy też rozumieją zadanie. Yōko Ogawa, Ukochane równanie profesora. Witaj w 45. odcinku podcastu Przeczytane. Nazywam się Izabela Redelbach i opowiadam w nim o książkach, komiksach, a także poruszam inne tematy okołoczytelnicze. Oprócz tego podcastu prowadzę też grupę na Facebooku Klub Czytelnika Przeczytane oraz konto na Instagramie. Zapraszam najmocniej w oba te miejsca, linki znajdziesz w opisie. Dzisiaj wracam z omówieniem konkretnego tytułu i tytułem tym będzie, jak już pewnie wiesz, Ukochane równanie profesora. Autorką jest oczywiście Yōko Ogawa i kilka słów o niej. Autorka urodziła się w latach 60., jest Japonką i mieszka i pisze w Japonii. Pierwszą książkę napisała w roku 1988, natomiast łącznie napisała już ponad 40 różnego rodzaju form literackich i to zarówno beletrystykę, jak i non-fiction. Te najpopularniejsze tytuły zostały przetłumaczone na wiele języków, w tym na język polski. Z tego, co ja sprawdziłam, to w Polsce ukazało się dotąd 5 książek Yōko Ogawy. Dwie jeszcze książki zostały wydane przez to samo wydawnictwo, co ta, którą omawiam dzisiaj, a dwie chyba przez jakieś inne wydawnictwo lub wydawnictwa, tutaj nie wiem. No i właśnie autorka publikuje też non-fiction i uznałam, że tutaj jest taka ciekawostka w kontekście właśnie dzisiejszego odcinka. To w 2006 roku, czyli 2 lata po oryginalnym wydaniu właśnie Ukochanego równania, Ogawa wspólnie z matematykiem Masahiko Fujiwarą napisała Yoni mo Utsukushi Sugoku Nyomon. Nie jestem pewna, czy nie kaleczę japońskiego, jeśli tak, to przepraszam. No i w wolnym tłumaczeniu to będzie coś w rodzaju wstęp do najwspanialszej, najbardziej eleganckiej w świecie matematyki. I ta książka właśnie jest poświęcona pięknu i fascynacji liczbami, więc widać, że ta właśnie fascynacja autorki wykracza poza tylko napisanie tej jednej książki, tylko gdzieś pewnie napisanie właśnie tej książki to taki trochę wyraz tego jej zamiłowania. Także no, jest to ciekawe właśnie w kontekście tej konkretnej książki i tego odcinka. No i oczywiście Yōko Ogawa zdobyła wiele nagród literackich, głównie w Japonii. I właśnie jedna z tych nagród została jej przyznana właśnie za Ukochane równanie profesora, które dzisiaj będę omawiać. Książka u nas w Polsce została wydana w 2019 roku, natomiast jak już wspomniałam, oryginalne wydanie jest z roku 2004.
I wydana została u nas przez wydawnictwo Tajfuny, które specjalizuje się w literaturze właśnie azjatyckiej, zwłaszcza literaturze japońskiej. Tłumaczką jest Anna Horikoshi i jest to oczywiście przekład z języka oryginału, z języka japońskiego. Jeśli chodzi o szczegóły techniczne, to format książki jest właściwie podobny jak zeszytowy, tylko troszkę węższy, więc pewnie to jest jakieś tam, nie wiem, B5 obstawiam. Wydanie ma miękką okładkę ze skrzydełkami i projekt okładki jest taki bardzo minimalistyczny i bardzo ładny i bardzo spójny z pozostałymi pozycjami wydawanymi właśnie w wydawnictwie Tajfuny. Bardzo mi się to podoba i też widać, że tutaj starano się oddać sposób, w jaki wydawane są często w Japonii książki. I mnie to osobiście bardzo urzeka i też podoba mi się, że to jest taka charakterystyczna seria. Jak się widzi te okładki, to od razu wiadomo, z jakiego one są wydawnictwa. Także to wydanie jest takie bardzo ładne, estetyczne, ale też minimalistyczne. Książka nie jest bardzo obszerna, liczy sobie 192 strony, chociaż jak na książkę mam wrażenie japońską, to i tak potrafi być dosyć dużo, bo te książki często są dużo mniejsze. Zresztą same Tajfuny mają też taką serię mini, gdzie te książki są w jeszcze mniejszym formacie i często mają poniżej 100 stron, ale to już tam na marginesie. No w każdym razie 192 strony sobie liczy książka. Jest dostępna w formie oczywiście papierowej, ale też w formie e-booka. Natomiast nie ma audiobooka i książka jest dostępna na Legimi, ale chyba nie ma jej w tym abonamencie Empik Go. To nie jest do końca jasno podane, ale tak mi się wydaje, że właśnie nie jest dostępna. Można ją po prostu tylko normalnie kupić jakby na stronie Empiku. W jaki sposób ja trafiłam na tę książkę, to nawet nie jestem w stanie do końca powiedzieć. Wiem, że miałam ją na swojej liście już od dawna, pewnie z 2 lata to minimum, jak nie 3. Pewnie kojarzę ją po prostu gdzieś tam z social mediów, z Instagrama, bo też obserwuję od dłuższego czasu założycielkę wydawnictwa Tajfuny, Karolinę, więc pewnie po prostu stamtąd o tej książce słyszałam. Ciekawi mnie to, co wydają Tajfuny, śledzę ich działalność, jeszcze za dużo od nich nie czytałam, ale właśnie wiedziałam, że to będzie jedna z pierwszych pozycji, po którą będę chciała sięgnąć. Słyszałam o niej też z różnych źródeł, nie tylko jakby od wydawnictwa. Dużo dobrego. No i w końcu nadszedł ten dzień, poszłam do mojej ulubionej lokalnej księgarni To nie bajka w ramach sprawienia sobie takiej małej przyjemności i postanowiłam kupić właśnie tę książkę. No i przeczytałam. I muszę powiedzieć, że totalnie potwierdziło się wszystko to, co o niej dotąd słyszałam.
Jest to oczywiście, o czym w sumie nie powiedziałam, ale jest to powieść z gatunku obyczajowej i muszę powiedzieć, że ta książka jest po prostu taka, no nie umiem tego inaczej opisać, jest miła, ciepła i kojąca. To jest taka naprawdę obyczajówka czystej wody, ale jednak napisana jest w taki sposób, że no jest się ciekawym, przynajmniej ja byłam ciekawa, co będzie dalej. I co więcej, wcale nie chciałam, żeby książka się kończyła. Język, którym operuje autorka, jest prosty, więc tą książkę też się czyta szybko. I jest to taka lektura, która nie wymaga jakiegoś tam dużego zasobu, że tak powiem, umysłowego. Można ją przeczytać nawet w podróży czy po jakimś męczącym, wymagającym dniu. Natomiast moim zdaniem, to jest takie moje podejście, że dobrze jest dać sobie chwilę na wejście w tę historię i jej klimat, bo mam takie wrażenie, że jednak czytając ją chwilę dłużej i tak wchodząc w ten świat i w historię, można dopiero ją tak bardziej poczuć i dostrzec właśnie wszystkie te walory, że tak powiem. Ktoś powiedział, że ta książka jest książką o miłości, ale nie romantycznej. I na początku trochę mnie to zdziwiło, ale przeczytałam ją całą i teraz się zgadzam absolutnie w 100%. W ogóle całą książkę czytałam chyba z 2 albo 3 miesiące, ale wcale nie dlatego, że była zła, a wręcz przeciwnie. Po prostu tak mnie urzekła, że dawkowałam ją sobie. No nie chciałam po prostu, żeby się skończyła. Nie chciałam też właśnie, tak jak wspomniałam, czytać jej w biegu, tylko w takich sytuacjach, kiedy miałam nieco więcej spokoju, kiedy mogłam właśnie na dłuższą chwilę usiąść i w spokoju sobie ją poczytać. A w ostatnich miesiącach też nie miałam takich chwil za dużo, dopiero teraz mi się to normuje, więc też dlatego pewnie zajęło mi to trochę dłużej. No dobra, ale tak już mówię i mówię o tej książce, a nie powiedziałam właściwie, o czym ona jest. No i tutaj jakby rys fabularny jest dosyć prosty. Główną bohaterką i też narratorką historii jest zawodowa gosposia, która pracuje w agencji. I ona, oprócz tego, że jest gosposią, to jest również samotną matką. I to jest taki dosyć istotny, w sumie najważniejsza o niej informacja. No i ona właśnie zaczyna nowe zlecenie. Dostała od agencji jakby polecenie, żeby pójść i zacząć taką regularną, codzienną pracę dla nowego klienta. Jest to według agencji klient wymagający. Taki, u którego już bardzo często te gosposie się zmieniały, więc gdzieś tam chyba bohaterka ma pewne obawy przed takim zleceniem, no ale oczywiście udaje się. No i okazuje się, kiedy przychodzi na miejsce, zapoznaje się, to, że pracuje dla starszego pana, który jest emerytowanym profesorem matematyki.
I ten pan niestety lata wcześniej doświadczył bardzo poważnego wypadku i skutkiem tego wypadku jest to, że ma dość niezwykły rodzaj niepełnosprawności, ponieważ można powiedzieć, że nie ma pamięci długotrwałej. Jego pamięć obejmuje równo 80 minut i po tym czasie wszystko zapomina. On tak jakby cofa się, to znaczy jeśli chodzi o przyswajanie nowych informacji właśnie na dłużej, to ich nie przyswaja, natomiast jakby wie i przyswaja tak na stałe wszystkie te informacje, które po prostu miał przed tym wypadkiem. Więc można powiedzieć, że dla niego trochę się czas zatrzymał. On też jakby operuje w taki sposób, że ma na ubraniu pełno karteczek poprzyczepianych i tak jakby można powiedzieć, że codziennie rano się budzi i dopiero widzi te wszystkie informacje i jakby codziennie się dowiaduje o tym, że jego pamięć trwa 80 minut. No i z czasem profesor i gosposia poznają się coraz lepiej. Po szkole zaczyna też towarzyszyć im syn właśnie tej kobiety. No i właściwie tak toczy się ta książka. Upływa sobie na codzienności, na małych przyjemnościach, na powiedzmy odkrywaniu niewielkich skrawków życia profesora i tego, co było lub mogło być przed wypadkiem, na poznawaniu coraz lepiej ekscentrycznego starszego pana, na pasji do matematyki i baseballu, na wielu rozmowach na ten temat, no i oczywiście na matematyce. Co ciekawe i co się nie rzuca tak od razu w oczy, to bohaterowie nie mają tutaj imion. Profesor jest profesorem, narratorka swojego imienia nigdy nie ujawnia, nikt się też do niej po imieniu nigdy nie zwraca w trakcie książki, tylko jej syn dostaje przezwisko Pierwiastek. I tak naprawdę to są jedyni bohaterowie. W książce prawie innych postaci nie ma. Jeśli się jakieś pojawiają, to tutaj też nie są ujawniane ich imiona, ale zwykle to są raczej takie postacie typu sprzedawca, jakiś tam przełożony w agencji. Jedną taką bardziej istotną postacią jest kobieta, która powiedzmy opiekuje się profesorem, jest z jego rodziny, ale ona też pojawia się tylko właściwie kilka razy. No jest to ciekawy zabieg i muszę powiedzieć, że wyszło to bardzo naturalnie. Tak jak powiedziałam, to się nie rzuca mocno w oczy, ja to zauważyłam dopiero na jakimś tam dalszym etapie czytania, po zastanowieniu się, na przykład właśnie kiedy przygotowywałam sobie materiały, żeby opowiedzieć po prostu o tej książce, no to wtedy jak się ma streścić fabułę, no to jakby się to zauważa, ale tak w książce wypada to bardzo naturalnie.
Też muszę powiedzieć, że ta opowieść zawiera kilka niedopowiedzeń, pozostawiając pewne pole interpretacji czytelnikowi, co ja też uważam za dobre posunięcie. No nie będę tutaj zdradzać, o co chodzi, ale jest kilka takich momentów, kiedy na przykład gosposia natrafia na coś związanego z profesorem albo z jego przeszłością i nie pyta go nigdy o to. Można się domyślać, co to znaczy, ale nie mamy tego mówionego wprost. No i też w takim wymiarze, powiedzmy, wyższym, bardziej filozoficznym, książka daje sporo do myślenia, no bo od razu nasuwają się takie pytania w związku z tym ograniczonym czasem pamięci profesora, no to co buduje tożsamość człowieka, nie? Który nie tworzy nowych wspomnień. Czy on w ogóle ma jakąś osobowość, która może się rozwinąć, czy od wypadku jest cały czas tak naprawdę taką samą osobą, bo no, przeżycia nasze wpływają na nas nawet na takim nieświadomym poziomie, więc można by się o takie stwierdzenie pokusić. Inne pytanie, które można sobie zadać, to czym jest samotność i jak można ją rozumieć? Co jest ważne w relacjach międzyludzkich? Na czym tak naprawdę się one opierają i kiedy mają sens? Takie pytania pojawiały się w mojej głowie i gdzieś towarzyszyły mi przy lekturze. To nie są jakieś takie pytania, które są bardzo takie trudne, wzbudzają jakiś niepokój. Raczej to jest taka refleksja, która po prostu przychodzi jakby w miarę lektury, ale nie jest to, że tak powiem, ten rodzaj refleksji, która może gdzieś tam jakoś bardziej, nie wiem, zasmucić, przynajmniej ja tak nie miałam. No raczej zasmucić może bardziej zastanawianie się na przykład nad życiem właśnie profesora, jak ono mogło wyglądać przez te wszystkie lata jakby po wypadku, do momentu rozpoczęcia się akcji. Ale jakby mimo wszystko jest to książka bardzo pozytywna w swoim wydźwięku. No i oczywiście najważniejsza rzecz, jest w tej książce sporo matematyki. I to była moja pewna obawa właściwie, jak zabierałam się za nią. Ale okazało się, że nie była uzasadniona, bo mimo że właśnie matematyki było tutaj sporo, to jednak nie było to nudne. Bo autentycznie ten bohater, profesor, opowiada o matematyce z taką czułością i zachwytem, że naprawdę się to udziela po prostu czytelnikowi. Nawet mi, która się zupełnie matematyką nie interesuje i zakończyła z ogromną ulgą przygodę z matmą na etapie zdania matury, która była obowiązkowa.
Więc tutaj oczywiście nie są jakby przytaczane jakieś takie bardzo, nie wiem, skomplikowane rzeczy, bardziej takie ciekawostki na temat różnego rodzaju liczb na przykład. I naprawdę fajnie się to czyta. Fajnie też, jak właśnie ta główna bohaterka, gosposia, też zaczyna się tym tematem interesować i no jak wchodzi na tym polu właśnie w rozmowę z profesorem, w dyskusję, to jest naprawdę świetnie się to czyta i to wszystko jest takie naturalne, te relacje między bohaterami, te emocje, które im towarzyszą, naprawdę są świetnie zarysowane według mnie. No ja też zazwyczaj w książkach, które czytam, szukam właśnie emocji, szukam bohaterów, szukam relacji między nimi i no ten aspekt jest bardzo, bardzo dobrze zarysowany w tej książce i dlatego podejrzewam, ona mnie tak zachwyca. Natomiast jeżeli ktoś bardziej nastawiony jest na akcję, na fabułę, no to pewnie się rozczaruje, tak, bo to nie jest tego rodzaju książka, w której właśnie dużo się dzieje. No i to mnie jakby sprowadza do punktu pod tytułem dla kogo jest ta książka. No i tak jak już powiedziałam, nie jest dla osób, które jakby potrzebują akcji. Raczej jest dla osób, które lubią obyczajówki i takie ciepłe historie i potrafią po prostu się w nich odnaleźć. Ja już po przeczytaniu tej książki przejrzałam sobie opinie na jej temat, na przykład na Lubimy Czytać i właśnie zauważyłam, że te negatywne odnoszą się głównie do tego, że książka jest po prostu nudna, że nie porwała, że nie zachwyciła. Dlatego nie chcę też gwarantować, do kogo ta książka na pewno trafi. Mogę tylko najlepiej jak potrafię opowiedzieć, czego się po niej spodziewać. No i na pewno, jak już wspomniałam, nie jest to akcja. Jest tu właśnie trochę takiej refleksji, melancholii, trochę matematyki, trochę baseballu, no i przede wszystkim odsłanianie fragmentów życia profesora i taka codzienność. No i przede wszystkim są tutaj emocje, relacje, rozmowy, tego typu rzeczy. No mnie, tak jak już wspomniałam kilka razy, naprawdę ta książka zachwyciła i chcę ją Ci serdecznie polecić, jeżeli po prostu Cię to zaciekawiło, jeżeli lubisz tego typu historie, to mam nadzieję, że ta również przypadnie Ci do gustu. Jeśli sięgniesz po tą książkę pod wpływem tego odcinka, to koniecznie daj mi znać. Napisz do mnie wiadomości prywatnej, czy na maila, czy na Instagramie, czy na grupie. Ja zawsze bardzo, bardzo chętnie wchodzę z Wami w rozmowy i zawsze sprawia mi to ogromną radość, a jeszcze większą, jeżeli ktoś sięga po książkę, którą polecam, więc no, mam nadzieję, że jeśli to zrobisz, to będziesz zadowolona, zadowolony.
A ja chciałabym Ci już podziękować na dzisiaj za wysłuchanie tego odcinku. Mam nadzieję, że Ci się podobał, że wyniosłaś z niego coś ciekawego. Dziękuję za uwagę. Jestem z Ciebie dumna, muszę Ci powiedzieć tak na koniec, bo ten odcinek nagrywam kilka dni po nagraniu poprzedniego odcinka i mam nadzieję, że udało mi się w końcu przerwać tą złą passę i wracam powoli do regularnego nagrywania. Też zdradzę Ci, <laughs> skoro dotrwałeś do końca, do tego momentu, że scenariusz tego odcinka mam już gotowy przynajmniej od listopada 2022 roku, a nagrywam go w połowie stycznia kolejnego roku. Natomiast wiele właśnie po drodze się wydarzyło. Przede wszystkim byłam chora, nie mogłam mówić, a potem działy się rzeczy, także no, cieszę się bardzo, bardzo, że w końcu nagrałam. Jeszcze raz dziękuję Ci za uwagę, za cierpliwość, za to, że jesteś ze mną. Chciałabym też przypomnieć o tym, że w opisie każdego odcinka znajduje się link afiliacyjny na Allegro. Jeżeli kupisz coś przez ten link, niekoniecznie tą książkę, do której on prowadzi, może to być również coś innego, to niewielka kwota od tego zakupu trafi do mnie. Jest to forma wsparcia mojego podcastu. No i na koniec oczywiście przypominam o tym, by włączyć subskrypcję podcastu, żeby być na bieżąco. Jeśli masz taką możliwość, to możesz też ocenić mój podcast, będę bardzo wdzięczna. No i oczywiście zapraszam na moją grupę na Facebooku Klub Czytelnika Przeczytane i na mój Instagram. Linki znajdziesz w opisie. Do usłyszenia, do następnego, cześć!